Żeby rozpocząć ten, tą drogę, drogę do procesu, to podstawowym dokumentem, jaki kredytobiorca powinien przygotować, to jest umowa. Umowa kredytu celem wykonania prostej analizy, czy rzeczywiście ta umowa daje podstawy do tego, żeby ten kredyt unieważnić, stwierdzić jego nieistnienie, ustalić nieistnienie stosunku prawnego i wywieść powództwo do sądu. Następnie nie muszą się kredytobiorcy martwić o wszelkiego rodzaju regulaminy, aneksy, z racji tego, że oczywiście jeżeli je mają, to dobrze, to nam ułatwi pracę, ale wraz z występowaniem o tak zwane zaświadczenie, bo ono jest podstawą do zaświadczenie dotyczące spłaty tego kredytu, danego kredytu, jest podstawą do wywiedzenia, wywiedzenia pozwu, bo na podstawie tego zaświadczenia ustalamy wysokość roszczenia, czyli o to i o ile będziemy pieniędzy pozywać bank.
Mhm.
Żeby takie zaświadczenie uzyskać, my składamy stosowny wniosek o jego wydanie do banku. I wraz z tym wnioskiem, jeżeli rzeczywiście kredytobiorca nie posiada aneksów, regulaminów, my również formułujemy wniosek o ich wydanie, tak? Czyli podstawowym dokumentem jest umowa kredytu, bo to na podstawie tej umowy formułujemy po pierwsze opinię prawną, następnie składamy wniosek o wydanie zaświadczenia dotyczącego spłaty.
Mhm.